Z Ewangelii Świętego Mateusza na drugą niedzielę Adwentu. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swe grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądzie i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Adwent przypomina nam, że chrześcijaństwo niesie ludzkości wezwanie do nawrócenia. Tych bowiem, którzy żyją tylko wyłącznie dla doczesności, dla dnia codziennego, uświadamia, że ona nie jest warta ludzkiego życia. Ostatni prorok Nowego Testamentu, Jan Chrzciciel, wzywający do nawrócenia. Jego słowa aktualne są i dzisiaj. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Adwent to szczególnie głośne wezwanie do nawrócenia. Samo wyjście wcześnie rano na roraty jest już znakiem takiej duchowej mobilizacji, gotowości do nawrócenia, do wykorzystania czasu. Słuchając wezwania proroka, miejmy odwagę postawić sobie pytanie o sens naszego życia. Jeśli jest ono nam znane, należymy do ludzi szczęśliwych. Obejmijmy jednak tych, którzy na to pytanie nie umieją jeszcze dać odpowiedzi. Niech nasza modlitwa, nasze nawrócenie, nasze dobre postanowienia będą dla nich pomocą. Niech ukażą im światło, prawdziwy sens ludzkiego życia. Amen.